Czy zdarzyło Ci się kiedyś usłyszeć w opisie E K G słowo blok i od razu pomyśleć o czymś bardzo poważnym? Wielu pacjentów słyszy, że mają właśnie blok przedsionkowo-komorowy albo blok pęczka Hisa i wpadają w panikę. Dzisiaj wytłumaczę, co tak naprawdę oznaczają te pojęcia, kiedy są groźne, a kiedy zupełnie nie trzeba ich się bać. Dzień dobry, nazywam się Witold Mazur i jestem kardiochirurgiem. Jeśli fascynuje Cię działanie organizmu człowieka, chcesz dowiedzieć się więcej o profilaktyce oraz objawach, diagnozowaniu i leczeniu chorób, zapraszam do obejrzenia moich filmów. Serce nawet poza organizmem człowieka może się samo z siebie kurczyć. Do czasu oczywiście, kiedy nie wyczerpie się tlen, gdyż ma własny generator oraz przekazywanie impulsów elektrycznych, które właśnie wyzwalają skurcz mięśnia serca. To tak zwany układ bodźcoprzewodzący. Mamy tutaj węzeł zatokowy, który niczym dyrygent dla orkiestry nadaje sercu rytm. Następnie znajduje się węzeł przedsionkowo-komorowy, który jest takim kontrolerem impulsów i przekazywaczem tego impulsu dalej do komór. Następnie jest pęczek Hisa z odnogami do prawej i lewej komory. To nasze kable elektryczne przewodzące impuls dalej właśnie do komór. To tych elementów dotyczą bloki, o których mówiłem na początku odcinka. Fala przewodzenia przechodzi po kolei z przedsionków do komór niczym fala na morzu. Wszystko w określonym porządku, zgodnie z rytmem zależnym od zapotrzebowania organizmu. Przedsionki, komory, przedsionki, komory. W normalnym rytmie impuls wytwarzany w węźle zatokowym wędruje przez przedsionki, na ułamek sekundy zatrzymuje się na chwilę w węźle przedsionkowo-komorowym, a potem szybko jednocześnie dociera do komór. Na E K G widzimy to jako regularne załamki P oraz zespoły Q R S i załamki T. Blok przewodzenia to rodzaj arytmii mogący przebiegać ze zbyt wolną akcją serca. To sytuacja, gdy elektryczny impuls wyzwalający skurcz serca ma problem z dotarciem tam, gdzie powinien, albo dociera tam z opóźnieniem. Miejsc, problemów, dlaczego on nie dociera, może być kilka. Po pierwsze, może być chory węzeł zatokowy, ten wyzwalający. Po drugie, może być problem w przewodzeniu pomiędzy przedsionkami a komorami. Również może być problem z dostarczeniem impulsu już w obrębie komór. Rodzaje takich bloków są różne. Może być niepełny, może być pełny. Zaburzenia mogą występować na stałe lub okresowo, a przy nieszczęśliwym złożeniu również na wielu poziomach. Po pierwsze, dyrygent, czyli węzeł zatokowy, może być chory i nie produkować impulsów lub produkować je zbyt wolno.
Węzeł czasem po prostu zapomina wysłać impuls. Po drugie, nawet jeśli już ten impuls jest, może on nie być przekazywany dalej i to nazywamy blokiem przedsionkowo-komorowym. Bloki przedsionkowo-komorowe to najczęstszy typ, występują u około jednego do dwóch procent populacji, a ich częstość wzrasta z wiekiem. Trzeci punkt to bloki śródkomorowe, kiedy już impuls dotrze do komór, nie rozchodzi się symetrycznie w obrębie komór. Dzielimy je na głównie dwa bloki, prawej i lewej odnogi pęczka Hisa. Blok przedsionkowo-komorowy ma trzy stopnie. Pierwszy stopień to taki, gdy każdy impuls przedsionków trafia do komór, ale z niedużym opóźnieniem. Najważniejsze jest to, że jest to blok bezobjawowy i zwykle nie wymaga leczenia. Blok przedsionkowo-komorowy drugiego stopnia, żeby nie było prosto, ma jeszcze dwa podtypy. Mobitz jeden, czyli Wenckebacha, gdzie stopniowo wydłuża się odstęp, wydłuża się opóźnienie pomiędzy przekazaniem impulsu z przedsionków do komór, aż niektóre impulsy zupełnie nie są przewodzone do komór. Zwykle taka arytmia tego typu ma łagodny przebieg i nie wymaga interwencji. Występuje u młodych osób w godzinach nocnych, często u sportowców. Typ drugi, Mobitz dwa, jest to nagłe wypadanie impulsów pomiędzy przedsionkami i komorami i jest już on bardziej niebezpieczny. Często też wymaga implantacji kardiostymulatora. Blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia jest nazywany również blokiem całkowitym. Żaden impuls nie przechodzi z przedsionków do komór, a komory biją własnym, wolnym, zastępczym rytmem dwadzieścia czterdzieści na minutę. Zawsze wymaga implantacji kardiostymulatora, jeśli przyczyna nie jest odwracalna. Bloki odnóg pęczka Hisa, blok prawej odnogi R B B B, lewej odnogi L B B B, to zmiany w obrębie przewodzenia impulsu do jednej z komór. Impuls początkowo przebiega normalnie i jeśli jest zablokowany, musi się jakby cofnąć, żeby przejść obok. To daje w E K G wydłużenie sumarycznego czasu pobudzenia obu komór. Szersze są te zespoły Q R S oraz pojawienie się takiego zazębienia na zapisie E K G. Wykonując echo serca można zauważyć asynchronię skurczu. Ten skurcz jest nierówny, bo jeżeli obie komory są pobudzane równo, kurczą się równo. Jeżeli jest jedna szybciej, druga wolniej, to serce jakby zatańczyło. Częściowy blok lewej czy prawej odnogi różni się jedynie czasem potrzebny do dotarcia pobudzenia. Krótszy jest w bloku niepełnym, a różnice to milisekundy, dlatego taki blok nie odczuwa się jako kłucie czy ból w klatce piersiowej.
Ten blok jest zwykle bezobjawowy i wykrywany na podstawie E K G. Gdy występuje blok odnóg pęczka Hisa, zawsze wymaga się wykonania badań dodatkowych, gdyż te bloki mogą świadczyć o innej chorobie organicznej serca, takiej jak nadciśnienie, choroba wieńcowa czy kardiomiopatia. Jeśli nie jest blok lewej czy prawej odnogi pęczka Hisa objawem innej choroby, nie jest on groźny. Objawy mogące sugerować blok przewodzenia mogą być różne i zależą od tego, jak bardzo zwalnia praca serca, co przekłada się na mniejsze tłoczenie krwi. Czasem objawy są chwilowe, tylko w czasie arytmii. Wykonanie E K G w momencie dobrego samopoczucia mówi jedynie o tym, że właśnie w tej chwili arytmii pod postacią bloku aktualnie nie ma. Dlatego jeśli blok nie wpływa na pobudzenie serca, jak w bloku pierwszego stopnia lub w bloku lewej czy prawej odnogi pęczka Hisa, może nie dawać objawów. Możemy go jedynie stwierdzić na podstawie E K G. Z drugiej strony istotne bloki przewodnictwa dają objawy zmęczenia, osłabienia, gorszej tolerancji wysiłku, zawrotów głowy, omdlenia, stanów przedomdleniowych, zaburzeń pamięci czy bólów w klatce piersiowej. Wiąże się to z tym, że spada rzut serca, czyli tłoczenie krwi, gdyż serce nie jest pobudzane. Zawsze poszukujemy przyczyn, czyli czegoś, co mogło uszkodzić układ bodźcoprzewodzący serca lub go zwolnić. Może to być na przykład choroba niedokrwienna serca, zawał serca, kardiomiopatia, zapalenie mięśnia sercowego, zaburzenia poziomu potasu, hormonów tarczycy, sarkoidoza, borelioza, bezdech senny czy leki spowalniające pracę serca. Wykonujemy dlatego E K G spoczynkowe, to podstawowe badanie w trakcie objawów. Holter E K G, czyli całodobowe monitorowanie w wypadku okresowej arytmii, gdyż niektóre bloki mogą występować tylko podczas snu lub wysiłku. Echo serca i badania laboratoryjne, próba wysiłkowa, czasem badania elektrofizjologiczne są w celu ustalenia przyczyn bloków przewodnictwa. Nie wszystkie bloki wymagają leczenia. Oto jak działamy. Kiedy nie leczymy. Gdy jest to blok przedsionkowo-komorowy pierwszego stopnia bez objawów. Gdy jest to blok przedsionkowo-komorowy drugiego stopnia typu pierwszego bez objawów i na przykład u młodych osób. Gdy występują bloki odnóg pęczka Hisa lewej czy prawej odnogi, bez innych oczywiście chorób towarzyszących. Kiedy bloki serca musimy leczyć? Gdy jest to blok całkowity, czyli blok przedsionkowo-komorowy trzeciego stopnia. Kiedy jest to blok przedsionkowo-komorowy drugiego stopnia typu drugiego. Gdy bloki w obrębie przewodzenia występują z objawami omdlenia zawrotów głowy. Gdy występuje dysfunkcja węzła zatokowego, czyli zatrzymuje produkowanie impulsów w zależności od schorzenia powyżej trzech do czterech sekund.
Jeśli można, to leczymy chorobę podstawową, niedokrwienie serca, zapalenie mięśnia sercowego, niedoczynność tarczycy, zaburzenia stężenia potasu czy nadwrażliwość na leki blokujące pracę serca. Gdy przyczyna jest nieodwracalna, leczeniem w istotnych blokach jest implantacja kardiostymulatora, gdyż nie ma leków farmakologicznych na poprawę czy też odbudowanie przewodnictwa impulsów w sercu. Kardiostymulator, powszechnie zwany rozrusznikiem serca, to małe urządzenie wszczepiane pod skórę, najczęściej w okolicę podobojczykową. Zastępuje on uszkodzony układ przewodzący. Nowoczesne stymulatory są bardzo małe i zaawansowane. Żywotność baterii w zależności od trybu ustawienia wynosi kilkanaście lat. Wielu pacjentów pyta, jak żyć z blokami przewodzenia. Dla osób, które nie mają konieczności implantacji kardiostymulatora, zalecane są regularne kontrole kardiologiczne i jeśli jest taka potrzeba, wykonanie badania Holtera E K G. Unikanie leków, które mogą spowalniać przewodnictwo impulsów serca. Oczywiście zdrowy tryb życia, unikanie palenia papierosów, a w momencie wystąpienia niepokojących objawów jak utraty przytomności, zasłabnięcia, zawroty głowy czy spadek wydolności, natychmiastowy kontakt z lekarzem. Dla pacjentów z zaimplantowanym kardiostymulatorem zalecana jest regularna kontrola w poradni zaburzeń rytmu serca. Unikanie silnych pól elektromagnetycznych, tak jak w rezonansie magnetycznym, oraz informowanie personelu medycznego o stymulatorze w trakcie badań diagnostycznych. Poza tym powinni żyć normalnie. Sport, podróże, praca. Na koniec chciałbym powiedzieć o dwóch popularnych mitach krążących w społeczeństwie. Pierwszy to taki, że stymulator ogranicza aktywność fizyczną. Fakt jest taki, że można uprawiać większość sportów, a potencjalne ograniczenie wydolności może wynikać zupełnie z innych chorób podstawowych. Drugi mit to taki, że telefon komórkowy uszkodzi stymulator. Fakt jest taki, że nowoczesne kardiostymulatory są odporne na interferencje, zakłócenia i telefon komórkowy im nie szkodzi. Chciałbym, żebyście zapamiętali najważniejsze punkty. Po pierwsze, nie wszystkie bloki przewodnictwa są groźne. Po drugie, objawy niejednokrotnie są ważniejsze niż sam zapis E K G. Po trzecie, nowoczesne leczenie jest bardzo skuteczne. Po czwarte, większość pacjentów może prowadzić normalne życie. Kiedy zatem iść do lekarza? Gdy występują omdlenia lub zawroty głowy, nietypowe zmęczenie, bóle w klatce piersiowej bądź też nieprawidłowy puls. Słowo blok w opisie E K G nie zawsze oznacza coś groźnego.
Czasem to przypadkowe znalezisko, a czasem sygnał ostrzegawczy, że serce potrzebuje wsparcia. Najważniejsze to nie panikować, tylko skonsultować się z lekarzem, który oceni, czy dany blok ma znaczenie. Mam nadzieję, że te wiadomości pomogły Wam zrozumieć bloki przewodzenia serca. Jeśli treść była dla Was interesująca, dostarczyła Wam choć jednej pożytecznej informacji, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie mój kanał. W komentarzach możecie zadawać pytania oraz zostawić sugestie interesujących tytułów na następne odcinki. Dużo zdrowia dla Was i do zobaczenia.